Okej. Dobra, sytuacja jest taka. Sprzedałam snajperkę niestety. Kupiłam strzelbę. Jak ona się nazywa? Karabin obezwładniający, sorry. <laughs> Do niego strzałki. No i cóż, jak widać, wszyscy panowie śpią. Wszyscy żyją, wszyscy śpią. Generalnie to było chyba najtrudniejsze zadanie jak do tej pory, w sensie ilości powtórzeń. Nie wiem, 5 albo 6 razy. Powtarzałam w sumie to samo z tego mostku tutaj. Strzelałam do tych panów. Każdy kolejny podchodził i dostawał kolejną strzałkę, albo nie dostawał, jeżeli źle wcelowałam. Niestety celownik w tej broni, tutaj akurat jest bliska odległość, ale na przykład no trochę się chwieje po prostu. Oczywiście jest taka opcja, żeby z punktów praksis tutaj stabilizator sobie sprawić. W ogóle z tych punktów praksis chciałam sobie powiększyć ekwipunek, żeby nie musieć snajperki sprzedawać. Niestety, żeby to zrobić, to potrzebowałam doświadczenia. Żeby zdobyć doświadczenie, zabiłam paru strażników miejskich. Kurczę, aha. <laughs> No, więc tak to wyglądało. Po prostu zesnajpiłam ich prawie wszystkich. Jak został tylko jeden, to zeskoczyłam go pistolecikiem. Tak to wyglądało. No w końcu mi się udało coś zrobić tak, jak należy. Panowie sobie drzemią. A ja w tym czasie mogę, jak człowiek, zakończyć po prostu bieżące zadanie. Nie wiem, co z tym panem żelaznym. I gdzie? Aha, czyli muszę znaleźć... Muszę wrócić do Mengiao. Mengiao. Nie, muszę stąd wyjść.
Aha, no i w międzyczasie dobrałam się też do magazynów, które były pilnowane przez sympatycznych panów żołnierzy.
Production to meet the expected demand.
Sympatyczni panowie żołnierze zostali właśnie zesnajpieni. No, ze snajpem się o wiele lepiej strzela niż z tego właśnie usypiacza.
Only raises more questions about the problem of
Chyba muszę do Yuzao się udać. Ona gdzieś na górze stała. Nie tak? Coś tak nie za bardzo. O. Tam. Ach. Tędy nie dojdę, to czyli... Aha, bo to są ci tacy
You're in the wrong part of town, 老外. Go back.
nieprzyjemni panowie. O, jest drabinka.
F5.
You must get that chip back, Mr. Jensen.
Chip back.
I got the chip. The sellers are out cold.
Excellent work. Seems Mr. Darrow was right to trust you. We will send people to take care of the terrorists. Could I see the chip?
Pomęczymy ją.
How about you tell me what's on it first?
Blackmail, Mr. Jensen? Don't waste your time. I won't tell you anything. Besides, there are stones better left unturned. Might as well just give me the chip and leave it at that.
Dobra, i to jest głupie, bo poprzednio jak z nią rozmawiałam, miała dwa beta. Teraz miała jedno beta, jedno alfa, no i co? Niby mogę urokiem, tak? W sumie to laska jest. A ja jestem przystojny.
Look, you're a powerful young woman. You're in a position that warrants your access to classified information. I understand that not everybody should get their hands on this, but I'm like you. I work for a powerful man, and I get entrusted with secret information on a daily basis. Plus, I'm the one who busted his ass getting this chip for you.
I guess your point is not entirely without merit. But understand, this information is extremely confidential. It concerns Panchaea, and more specifically, the Hiram Project.
Hyron Project. Never heard of it.
I'm not surprised. It is a well-guarded secret. But without it, Panchaea could not exist. Such an ambitious project. An installation extending all the way to the ocean floor. The pressure exerted against it is constantly shifting. Yet the slightest defect in structural integrity could bring it all down. That's why we needed something powerful and extremely efficient to monitor it day and night.
You're saying the Hyron Project is some kind of advanced computer?
Yes, I suppose you could say that.
Thank you for your honesty. The information is safe with me, don't worry. Here's your data chip.
Ah, perfect. You don't know what this means, Mr. Jensen. Your help has been invaluable. Thank you. Here you go. Payment as promised. I'm sure Mr. Darrow will wish to congratulate you himself. Expect to hear from him soon.
Takie buty.
It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today.
Glad I could help. Couldn't let information about something as sensitive as the Hyron project get in the hands of the wrong people.
No. No, we couldn't. So, Meng Yao told you about the project, I see.
A little.
I'm afraid words can't do it justice. To fully comprehend the ramifications of what's been created in Panchaea, you'd have to see it for yourself. And who knows? Perhaps one day you will.
No dobra. Dobrze, to teraz nam w zasadzie pozostaje tylko problem. Problem pod tytułem Niewidzialna misja. Do kryjówki żniwiarzy muszę się udać. Dobra, jakie tam jest jeszcze wejście? Tu jest jedno wejście w zasadzie. A po dobroci tu nie wejdę.
You're in the wrong part of town, 老外. Go back.
<clears throat>
You're in the wrong part of town, 老 外.
Dobra, dobra.
Go back. Don't hide!
Kurczę. Przecież żeby się tu dostać, to tych wszystkich gości muszę po prostu...
You're a dead man!
<laughs> Jasne. I właśnie teraz przydałaby mi się snajperka. Boże.
Boże, jak mi brakuje tego punktu. Następne 435, w sumie niewiele do zrobienia pozostało. Temu panu zdaje się niewiele mogę zrobić w tej sytuacji, jak tamci tam łażą.
You're
O. Dupa. Kurczę, jakoś... Nie. Nie, nie i jeszcze raz nie.
in the wrong part of town, 老 外.
Dobra, dobra, dobra.
Go back.
Oni tam mają coś uliczkę z lewej. Kurczę. Nie. Ej! Pim, pim, pim. <laughs> A coś jeszcze wybuchło na końcu. What can I do?
You're in the
Dobra, teraz wprowadzę w życie bardzo głupi plan, ale skuteczny.
wrong part of town, 老外. Go back.
Niestety dla moich zdolności to będzie jedyna możliwość. Dzień dobry.
You see what I got?
Gdzie te strzałki? A, po prostu się skończyły, dobra. No to teraz kup. No cóż. No i amunicji do tego nie ma niestety. To znaczy, powinno być
Come back anytime.
To nie to. Właśnie, w broni jest 5 naboi. W broni jest 5 naboi. Gdzie to przejście? Moment, moment. A, tu gdzie znak zapytania, dobra. Staram się jak najszybciej biec. O, to pan, którego strażnik miejski. I tu idę tutaj. No, na szczęście daleko nie muszę biec.
Here, everything for good price.
Wziął i nie ma.
You make me poor. Deal with you no fun.
Czyli będę musiała zadowolić się 5 nabojami. Aczkolwiek Nie będzie tak źle, w razie czego uruchomię maszynowy i po bólu. Tu jesteśmy, tak? F5. Oni się troszkę zdenerwują, ale nie... W ogóle się nie zdenerwowali. Moment, a czy dałoby się to ciało przeciągnąć? Ktoś tam gwiżdże. Ale teraz gdzie? Tutaj. Co miałeś? Do rewolweru to nie. I co, z tej strony? Z tej strony to już chyba nie warto. Chociaż to niby ustrojstwo mam z tłumikiem. Chociaż tego pana. F5. <laughs> Nie! Nie, sorry, szkoda mi amunicji. Czytaj. Kurczę, 5 naboi. 5 naboi, skupienie.
Kurczę, w ogóle... Aha, dobra. I co? I gdzie ci... Tam stoją, stoją. No i nic w zasadzie. Stoją sobie. Taką metodą pozbyłam się strażników miejskich. I trochę to trwało, nie powiem. Na tym właśnie polegało, na takim stopniowym unicestwianiu. Dlatego pana się trzeba pozbyć. Tak myślę, że trzeba. W sumie 3... Momcio. La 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 la. La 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 la. La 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 la. <clears throat> Nie wiem. Chyba, że już maszynówkę wyjąć. Tamci stoją w ogóle wyluzowani. No to w takim razie... Okej, mam jeden nabój. Jeden nabój, F5. Przechodzę na U.
Kurczę, no. Trochę ich tam zostało. Wczytaj. Dobra. To znaczy niedobra. Baba bardzo niedobra. Kurczę, gdzie ja zapisałam? Aha, dobra, dobra.
Something strange is going on here.
Mało naboi, mało naboi, mało naboi.
Strange is going on here.
No. <laughs> Boże, to będzie znowu 200 razy się powtarzało. A. Dobra, jedna próba i koniec, bo ten sobie tutaj idzie.
Something strange is going on here.
Nie ruszaj się. O.
Don't hide!
Nie! Tak to nie będziemy się bawić. <laughs> Dobrze, jeszcze jedna próba. Kurczę, co ja mam zrobić? Jeden nabój w snajperce.
I don't like this. I must stay alert.
Kurczę, kurczę, kurczę. Jezu.
Tak, w głowę. I w co jeszcze, kurczę? A, Boże. Czekaj, bo pomysł był dobry. Pomysł nie był zły. Stroluję ich <laughs> przy okazji siebie. Gdzie jestem? Co? Boże. Dobra. O, jak się fajnie położył. <laughs> A tamten co znowu mi tu coś wrzuca. Kurde, człowieku. Ech. Awaria, zaraz mi się system zresetuje. Zresetował się. <clears throat> No nie! Dobra, dobra, ja na dzisiaj chyba, na dzisiaj <laughs> skończę. Na dzisiaj skończę, tak. Na dzisiaj. Dobra, to by było na tyle.